Witajcie kochani, dawno mnie nie było, ale wróciłem. Tak więc witam Was Piotr Zaremba, Pamiętnik Zootechnika, czyli zootechniczny głos w Twoim domu i oborze. Jestem świeżo po wyjeździe do Niemiec na krajową wystawę bydła simentalskiego, która miała miejsce w Bawarii. Wyjazd był zorganizowany dzięki uprzejmości Małopolskiego Centrum Biotechniki z siedzibą w Krasnem, także serdeczne podziękowania za zaproszenie, za możliwość wzięcia udziału w tym bardzo interesującym wyjeździe. I chciałbym się z Państwem podzielić swoimi wrażeniami na temat tego, co widziałem w Niemczech, co mnie zainteresowało, co mnie zaniepokoiło. Czyli krótko mówiąc, zapraszam na relację z wycieczki na 8. Krajową Wystawę Fleckvieh w Miesbach w Niemczech. Jedziemy. Wyjechaliśmy stosunkowo późno z Krasnego, gdzie był punkt zbiorczy. I w zasadzie pierwsza doba była to tylko podróż. Natomiast ciekawie zaczęło się dnia drugiego. Pierwszym punktem wycieczki była stacja byków BVN w Neustadt an der Aisch we Frankonii Bawarskiej. Stację znam doskonale, ponieważ ona jest organizatorem majowego Bullenparade im Neustadt an der Aisch. Bardzo, bardzo fajnej wystawy, gdzie jest prezentowana setka topowych byków, które albo są dostępne jako oferta tej firmy, albo będą w przyszłości dostępne, albo są już takimi bykami emerytami, gwiazdami, które ozdabiają pokaz, ale nasienie od nich jest używane już tak coraz rzadziej. Stacja ma nową siedzibę, około 3 km za Neustadt. Bardzo nowoczesne, bardzo fajne budynki, nowe laboratoria, nowy zakład konfekcji i badania nasienia, nowy bank genetyczny i przede wszystkim bardzo fajne miejsce pokazowe, taka sala konferencyjna przeszklona, gdzie można sobie popodziwiać byki. Ponieważ byliśmy sporo spóźnieni, to dzięki uprzejmości doktora Johannesa Aumana, którego tutaj serdecznie chciałbym pozdrowić, zorganizowano dla nas taki mini pokaz, gdzie obejrzeliśmy 5 byków wyróżniających się w różnych kategoriach. Był więc byk najdroższy, najwyżej wyceniany, bądź inne byki wyróżniające się w swoich kategoriach. Naprawdę zwierzęta były przepiękne, plus doktor Aumann bardzo ciekawie umiał o nich opowiedzieć, dlaczego te sztuki są wybitne, dlaczego opłacało się wydać czasami naprawdę kosmiczne pieniądze, jak na przykład na tego byka 150 tysięcy euro, gdzie jest to byk, który dopiero będzie krył, dopiero będą od niego pierwsze córki kiedyś tam w przyszłości oceniane. Natomiast potencjał po genomowaniu wyszedł na tyle imponujący, że po prostu takie pieniądze za tą sztukę wyłożono. Kolejnym punktem wycieczki były odwiedziny w gospodarstwie, które jest znane w całej Bawarii z bardzo wysoko ocenianych byków. I tutaj nie chcę skłamać, ale takie byki jak Sido czy Impozjum pochodzą właśnie z tego gospodarstwa. Co jest ciekawe w gospodarstwie? Wydajność. Jest to poziom 11 500, 12 tysięcy i utrzymuje się tak od kilku lat, w zależności od tego, jak wychodzą kiszonki. Kolejną ciekawostką jest to, że większość krów w stadzie są to sztuki po embriotransferach. Tak więc jest tam utrzymywanych 4 albo 5 linii żeńskich, które stanowią podstawę dla stada produkcyjnego. Natomiast gospodarstwo przypomina ten układ, który pokazywałem Państwu poprzednio, kilka lat temu, podczas wizyty w gospodarstwie pana Burgmeistera. Czyli dziadek zbudował oborę, w której aktualnie jest cielętnik. Ojciec zbudował oborę, która w tej chwili służy do odchowu młodzieży i przetrzymywania sztuk zasuszonych, a dopiero syn kilka lat temu postawił oborę właściwą produkcyjną. Co się rzuca w oczy? Fantastyczne wyrównanie zwierząt i to, że mimo, że rolnik się chwali głównie nową oborą, bo wiadomo, roboty, nowoczesność w domu i zagrodzie, ale w trakcie rozmów wyszło, że jeśli chodzi o poświęcony czas, jeśli chodzi o nakład finansowy, to wcale nie obora produkcyjna angażuje najwięcej czasu i pieniędzy, ale przygotowanie krów do laktacji oraz odchów młodzieży. Ponieważ embriotransfer w tym gospodarstwie jest standardem, to nie ma problemu z remontem stada. On wynosi około 33%. Jak na Simentala jest dość wysoki, natomiast tutaj gospodarz kasuje każdą sztukę, która mu nie pasuje. Z reguły te sztuki są sprzedawane do dalszej hodowli, nie na rzeź. Natomiast sam ma te sztuki, utrzymuje i produkuje z tych sztuk, które mu idealnie pasują do stada. Co jest jeszcze ważne, stado żywione jest za pomocą jednej dawki, dlatego że jest właśnie doskonale wyrównane. I ten układ, który robi się coraz popularniejszy, żywienia jedną dawką, to znaczy takie pomysły żywienia jedną dawką pojawiały się i 20 lat temu, natomiast były na tyle niedoprecyzowane, że z reguły kończyły się katastrofą, zwłaszcza na polskich mocno zróżnicowanych stadach. W tej chwili żywienie jednogrupowe staje się powoli dominującym standardem w Niemczech i powoli przypuszczam, że będzie wchodziło do Polski, tam gdzie mamy bardziej wyrównane stada. Jest to po prostu tańsze, jest to po prostu wygodniejsze, a wbrew pozorom wcale nie psuje nam krów, jeśli stado jest wyrównane. Co musi być spełnione? Krowy muszą być prawidłowo przygotowane do takich laktacji. Takie laktacje są ciągnięte dużo powyżej roku, także standardowy okres międzywycieleniowy 440 dni norma, nawet na Simie. Prawidłowe przygotowanie do zasuszenia, w które wkłada się bardzo dużo pieniędzy i wysiłku. I to są w zasadzie takie podstawowe rzeczy, które wyróżniają w tej chwili te gospodarstwa. No jest to bardzo logiczne, bo lepiej się zaopiekować dokładnie, powiedzmy, 15 sztukami, które mamy w zasuszeniu, niż bawić się indywidualnie z 80 czy 100 sztukami, które w tym czasie się doją. Więc tam, gdzie jest dój, ma być jak najmniej zabawy, jak najmniej ryzyka. Natomiast stado zarodowe, czyli grupa przygotowawcza, ma być zawsze dopieszczona, jak tylko to być może.
Kolejnym punktem wyjazdu już dnia następnego, w międzyczasie była jeszcze kolacja, w której brały udział różne grupy z całej Europy i nie tylko współpracujące z BVN-em. Następnego dnia trafiliśmy na Oktoberfest. Wspaniała impreza, ale szczerze mówiąc, tak krótki wypad. No troszeczkę mijał się moim zdaniem z sensem, bo na Oktoberfest jedzie się na wieczór, na cały dzień, nie mając w perspektywie kolejnego dnia spędzonego w autokarze. Ale na zasadzie byliśmy, widzieliśmy, wiemy, z czym to się je. Można powiedzieć, że zostało to odhaczone. Piwo Marzen, no dla mnie nie jest to to, co kocham. Jedzenie bardzo dobre, ceny skrajnie wysokie. Natomiast fakt, że Niemcy wtedy potrafią się zabawić i atmosfera jest no, trudna do opisania. To też ma swoje plusy. Ja akurat jako osoba zakochana w piwach kraftowych nie widzę w Oktoberfeście nic ciekawego, ale większość osób, która z nami jechała, była bardzo, bardzo zadowolona. Po krótkim wypadzie na Oktoberfest pojechaliśmy na tą krajową wystawę. Przy czym wystawy krajowe zwierząt w Niemczech i w Polsce są to zupełnie różne wydarzenia. W Polsce taka wystawa, czy to będzie, nie wiem, Minikowo, czy to będzie Opolagra, czy to będzie Rudawka Rymanowska, czy to będzie Poznań. Każda z tych wystaw jest bardzo bogato obstawiona przez wszystkie możliwe firmy. To jest cały festyn, to jest show, to jest dosyć wielka, wielka impreza, wielki jarmark. Natomiast gdy dotarliśmy do hali, w której odbywała się krajówka tego niemieckiego Simentala, okazało się, że na ringu jest więcej sędziów niż osób oglądających. 30 osób biegało z milimetrami, ekierkami, suwmiarkami i mierzyło każde wymię oddzielnie.
na kilka różnych sposobów. Natomiast osób oglądających, no może siedziało z 15. Dlaczego tak jest? W Niemczech taki pokaz jest imprezą stricte tylko zwierzęcą, nie ma stoisk firmowych, nie ma tej całej otoczki jarmarkowej. Są zwierzęta i tyle. Natomiast główny pokaz tych zwierząt, pokaz młodego hodowcy, cały ten show, który jest robiony, odbywał się o godzinie 21. My ze względu na ograniczenia czasowe nie mogliśmy tam aż tak długo być. Obejrzeliśmy zwierzęta, obejrzeliśmy metody sędziowania, spotkaliśmy grupę z Polski, z Polskiej Federacji Hodowców Bydła, producentów mleka. Także pozdrawiam i pana Piotrka, i pana Mateusza. No i później trzeba było wrócić do domu. Więc nocleg w Czechach i następnego dnia powrót
Padni na kolena před jeho láskou.
do domu. Wycieczka bardzo intensywna, bardzo ciekawa. Jak dla mnie najcenniejsze informacje, najciekawsze, co można było zobaczyć, to mimo wszystko było gospodarstwo. Było naprawdę świetnie zorganizowane, świetnie wyrównane stado. No coś, co chciałoby się oglądać w Polsce. No i przede wszystkim wspaniały budynek. Jeśli dobrze pamiętam, czteroletni. Z ciekawostek, w tamtym gospodarstwie zużywa się 1,6 słomki na jedno żywe ciele. Co jeszcze mogę Państwu powiedzieć? Polecam każdemu wyjazd do Bawarii. Polecam spróbowanie tamtejszej kuchni, rozmowę z tamtejszymi rolnikami, bo są to naprawdę mega sympatyczni i pozytywnie nastawieni do świata ludzie. Fajna kuchnia, niezłe piwo. <laughs> Czego chcieć więcej? No bardzo fajne krowy. Także trzymajcie się, kochani, i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!